Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przed chwilą odczytaliśmy fragment Ewangelii z świętego Jana, tak zwany prolog. I ten fragment Janowy, on nam bardzo pokazuje coś jakby takiego wyraźnego. Ewangelia Janowa jest przez większość biblistów uznana za taką Ewangelię, która została spisana najpóźniej w związku z tym, Nie ma tutaj takich opisów jak u ewangelisty Łukasza czy Mateusza o żłobku, o tym, jak się Pan Jezus narodził. Ewangelista Jan pokazuje nam już bardzo wyraźną teologię, czyli moglibyśmy powiedzieć pewną refleksję czy pewien namysł nad tym, co w związku z tym wydarzeniem historycznym, które się dokonało 2000 lat temu, co w związku z tym dzieje się w tej przestrzeni duchowej. I oczywiście, gdybyśmy chcieli opowiedzieć o prologu całym dzisiaj, to zdecydowanie zabrakłoby nam tej nocy, więc skupię się tylko na jednej myśli, na jednym fragmencie, który poddaje nam ewangelista Jan. Chodzi mi tutaj o kwestię napięcia pomiędzy światłością i ciemnością. I też muszę się przyznać, że będzie to tylko takie rzucenie, powiedzmy sobie, linków, bo temat jest dość długi i szeroki i być może warto sobie czasem kiedyś przeczytać Ewangelię Jana tylko w tej perspektywie patrzenia na to, co Jan mówi o światłości i co Jan mówi o ciemności. Tymczasem, jak wam powiedziałem, ten prolog Janowy jest już pewną refleksją, którą potem Kościół bardzo mocno przyjmie. I może najpierw zacznijmy od liturgii. Kiedy patrzymy na liturgię Adwentu, czyli tą liturgię, która przygotowuje nas do Bożego Narodzenia, mamy tam bardzo dużo takich fragmentów tekstów mówiących o światłości, ale mamy też taki niezwykły zwyczaj, bardzo wyraźny w Polsce, odprawiania rorat o porannej godzinie 6, 6:30, czasem 7 w niektórych miejscach, w których ze świeczkami i Maryją czekamy, sprawujemy liturgię i najczęściej to jest taki przełom pomiędzy nocą a dniem, że wchodzimy do kościoła w ciemności, a wychodzimy już w jasności. Jakby ta liturgia przeprowadza z ciemności w jasność. Kiedy popatrzycie też na ten okres, w którym się znajdujemy w takiej perspektywie szerokiej, to od tego czasu mniej więcej zaczyna nam się wydłużać dzień. Wychodzimy z ciemności, wchodzimy w jasność. Kiedy popatrzycie na teksty biblijne, to tak naprawdę bardzo wyraźnie nas Jan odwołuje do Księgi Rodzaju, do księgi, w której mamy najpierw stworzenie. Nie wiem, czy pamiętacie, w trakcie stwarzania pewnego dnia Bóg stworzył światłość. Stała się światłość, stała się jasność. Jest tam też taki fragment w Księdze Rodzaju, kiedy sam Bóg prowadzi Izraelitów do ziemi obiecanej za pomocą obłoku albo ognia, jasności, czyli znowu mamy ten motyw światła, w którym Bóg tak bardzo wyraźnie prowadzi człowieka. I Jan używa tak naprawdę całej tej gry, ponieważ doskonale wie, czym dla nas jest ciemność i czym dla nas jest jasność, a w starożytności to było jeszcze bardziej wyraźne, bo dzisiaj troszkę radzimy sobie dzięki temu, że mamy elektryfikację, natomiast kiedyś było to jeszcze bardziej wyraźne, jak było ciemno, to było naprawdę ciemno. I ludzie, kiedy było ciemno, mieli jakieś lampy, czy to naftowe, czy woskowe, w różnych okresach, próbowali rozświetlać tą swoją ciemność, ale doskonale wiecie, że taką lampą nie da się wiele rozświetlić. Ci, którzy byli na roratach, kiedy przychodzili, widzieli, że jest ciemno. My specjalnie w ciemności sprawowaliśmy tą liturgię i dopiero wyjście do światła, w moment wejście w słońce, w prawdziwy dzień powodowało, że zaczęliśmy widzieć, mieliśmy perspektywę. Nawet zobaczcie dzisiaj, kiedy sprawujemy tą liturgię, kiedy jest ciemno, to tylko widzimy część, nie widzimy tak bardzo ostro, nie widzimy wyraźnie, nie widzimy całości. Jan, mając świadomość tego, że to jest taka bardzo wyraźna kategoria ludzka, używa tego napięcia pomiędzy ciemnością a jasnością, żeby nam pokazać, kim jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, wcielone Słowo, Bóg, który schodzi na świat, który przyjmuje ciało ludzkie, jest dla nas światłością, dającą nam zrozumienie, jakby objawienie Pana Boga, takim, który pokazuje nam, kim Bóg jest, jak bardzo Bóg kocha, jak bardzo Panu Bogu zależy. Święty Tomasz w którymś momencie, to jest XIII wiek już oczywiście, święty Tomasz powie, że Bóg najpierw daje nam rozum i każdy z nas już w rozumie ma ten moment umiejętności, choć trochę takiego sądzenia, rozpoznawania tego, czym jest dobro, czym jest zło, to będzie na takiej naturze budować, ale w przyjściu Jezusa Chrystusa daje nam prawdziwe światło objawienia. I zobaczcie, tak samo jak z takim codziennym naszym światłem, my możemy nadal jakby być, powiedzmy tak, mrukami ciemności. Możemy nie widzieć światła, możemy żyć życiem, nazwijmy to w cudzysłowie, nocnym, nie wychodzić za dnia, unikać słońca, nie widzieć ostro, poruszać się w ciemności. Że to, że światło jest, to nie znaczy, że my z niego skorzystamy. To, że światło jest, nie znaczy, że my otworzymy nasze oczy na to światło, że my w tym świetle otworzymy oczy i zobaczymy to, Co jest wokół nas. Możemy zamykać oczy, możemy się kryć, możemy chodzić w cieniu, możemy nie mieć odwagi na to, żeby skonfrontować się ze zbyt dużą jasnością. I kiedy ewangelista Jan pokazuje nam dzisiaj, że Jezus Chrystus jest tą prawdziwą światłością, która przychodzi, to myślę, że to jest niezwykłe takie, żeby zobaczyć, że Bóg nas zaprasza do tego, jakby nam dzisiaj tak bardzo chciał powiedzieć: miejcie otwarte oczy. Jestem światłością, macie swój rozum. Jestem Bogiem, który schodzi na świat po to, żeby dać się wam poznać, żeby oświetlić wszystkie ciemności, żebyście mogli zobaczyć. I chciałby nam powiedzieć: otwórzcie oczy, zobaczcie mnie, dotknijcie, odkrywajcie, bądźcie ze mną. Bóg, który jest światłością, daje przestrzeń na to, żebyśmy zobaczyli. A naszym wielkim, ogromnym, ważnym zadaniem jest to, żeby mieć takie serce, które się zdecyduje na otwieranie oczu, na zobaczenie Boga. O tym dzisiaj Jan. Bóg jest światłością. Bóg zszedł na świat po to, żeby rozświetlić wszelkie mroki naszego życia. A to, czy my w świecie otworzymy oczy, to już naprawdę zależy od nas. Miejcie, bracia i siostry, oczy otwarte. Tego wam bardzo życzę w tej liturgii.